Nie zabija go? Zabiła go, dostanę. Och, ty kur...
Załatwię cię!
Dobra, dobra, dobra. Nie, nie padnij Jinx.
Chyba wszystko muszę sam robić.
A, ja chciałem to ukraść. No dobrze, dobrze, dobrze.
Oh, Faker may be in trouble here. Deathmark tries to clean it up for Ryu. Oh, look at the cleanse, look at the moves. Faker, what was that?
Master G? O kurde. Chyba Jarvan.
By my will.
A ten gra pierwszy raz? Nie, czwarty raz gra. O T P Yasuo? First time Poppy. This gonna be good. Partnerem odcinka jest Predator Games dwa tysiące dwadzieścia trzy, sezon pierwszy, czyli turnieje dla szkół, gdzie aktualnie zapisanych szkół jest tysiąc dwadzieścia cztery. Zapisy już są zamknięte. Mam nadzieję, że jak ktoś na Facebooku śledzi, to widział zapisy i mam nadzieję, że ktoś tu weźmie udział z moich ludzi, z moich widzów i owy turniej właśnie będę komentował. Także w poniedziałek i wtorek na streamie u Veggie'ego, Veggie szesnaście. Zapraszam serdecznie, o osiemnastej zero zero będę komentował i w puli nagród aż trzy miliony ponad złotych, aczkolwiek oczywiście jest tutaj Fortnite, League of Legends, Rocket League i szachy. Także będzie się działo i pod koniec maja również będzie lanowy turniej, na którym też będę i będzie można wpaść i będzie superancko. Czy O T P Riven wygra z First Time Poppy? Pewnie nie. Nie no, na papierze no chyba nie można przegrać tej gry, prawda? Prawda? BÓBR. <laughs> O co chodzi, BÓBR? To chyba Polak Rodak. Mm. Jinx Flash za Flash Brauma, o kurde. No dobra. A tak, BÓBR dwa. <laughs> O co chodzi? Czerwon dobrze na Mastera. No właśnie nie wiem, kurde, szczerze powiedziawszy. Zobaczymy. Jakieś knock-upy będą. Może anti-heala zrobię w tej gierce, tak sobie myślę. Black Cleavera też zrobię. Zobaczymy. Master Yoda Here tutaj. Niech yy, bejtuje. Okej, we got him. Czy Master Yoda wziął tego? Nie wziął, dobra. Nie wziął kraba, bo ma dwadzieścia. Ma trzeci level. Nie. Dobra, gramy, gramy. Mam reda. Wygrywamy to. Ale gdzie jest Jinx? Halo? Auto tak zmisowałem, jak coś. O, dobra. Po prostu out. Pff, mogę tego killa tam wziąć. <laughs> BÓBR nie atak. <laughs> Ja o co chodzi z tym gościem? Żyjesz. No wierzyłem po prostu w tę Dianę. I believed in you.
Jeszcze kradnę expa. <laughs> Fucking time. Oj, chłopaczku, chłopaczku. I know you're that stupid Polish Shaco? Ej, ale od pajaców wyzywać? Jakbym był niemiły, to bym jeszcze jednego wave'a mu... Lecę do bota, tylko brakuje mi kurde expo do szóstki troszkę. Nie ma tu jakiegoś mastera? Nie ma, dobra. Go, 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 go. Możemy jakoś go, go zrobić? Misia go, go? Oj. Ale spokojnie, tak to mamy. Proszę, strzel. Dostanę level. Nice. Nie zabija go? Zabiła go, dostanę. Och, ty kur... Dobra, dobra, dobra. Nie, nie padnij Jinx.
Wszystko muszę sam robić.
A, ja chciałem to ukraść. No dobrze, dobrze, dobrze. Barszcz? <laughs> Ty jakie słówka polskie podrzuca. Wow. Ej, czekaj, muszę zobaczyć, czy to jest ten. Ale jedno jest BÓBR. Czy to jest jakiś gracz, który może się nauczył gdzieś polskiego? A to chyba Czech. Dzięki? Nie, nie ma go na LoLProsie, nie wiem, co to jest. O, idę, idę, o kurde. Dobra, pasywy nie ma. Nie ma W chyba. Ej, to nie ma jakiegoś cooldownu dwadzieścia sekund czy coś? Dopiero co grała? A minęło dwadzieścia sekund? Niemożliwe, kurde. Erka? Dostanę asystę. Essa. Lepszy dżungler. No nie, no osiem K D A mam. A gość wyzywa. Master jest na bocie, więc mogę sobie wygrać smite'a. Ale hejterzy. Co jest? Why are you hating? No gdybym nie zgankował, to Poppy miałaby swoje W dostępne i by ograła Dianę. No ale chłopaczki nie wiedzą takich rzeczy. No cóż, no. No oni nie widzą po prostu bigger picture, no. Na niższym levelu mają myślonko. Ulala, Jinx, I got you. Sylas is dead, dobra. Bierzemy cały turret, myślę. Nie, no co ty mówisz? Że ja byłem przed creepami? Oszustwo. O kurde. Nie no weź, no stój. Hehe. O, nie mam many na E Q, kurde.
E, tak to nie był mój ten. Nie, no popki chyba nie pobijemy pod turetem, co? A może? <laughs> Kurwa. Dobra, może się muszę ogarnąć, bo nie wiem, po co zrobiłem. Troszkę za bardzo chyba wrzuciłem na luz. Za dużo mam luzu. A to chyba można jeszcze przepierdzielić tę gierkę. Hmm. Moje. Potrzebuję tych pieniędzy. O kurczę, mama do mnie dzwoni, czekajcie. Trzeba odebrać.
Oh, Faker may be in trouble here. Deathmark tries to clean it up for Ryu. Oh, look at the cleanse, look at the moves. Faker, what was that?
Kurde, z mamą na telefonie takie robię place'y? Jo pierdyla, co się dzieje? What is going on? Bez mamy na telefonie byłaby penta chyba tutaj normalnie. Big BÓBR combo. <laughs> Nice. Ej, bo my dwa smoki oddaliśmy im. Jak to się stało? Nie podoba mi się to. Ja nie mam czasem na tego, na całego G A? Nie. Ale wezmę tego Frozen Hearta. On się wydaje w porządku tutaj. Ty, ale legitnie mi się wydaje, że my tę grę możemy przegrać. Ja mam w ogóle osiem zero jedenaście. Co to jest? Kurczę, chyba lepiej było G A wziąć jednak, wiecie? Jak masz takie statystyki, lepiej zrobić właśnie jakąś zonie czy inne G A. Ale niech będzie. Panowie, panowie, co się dzieje? Czemu to się dzieje? Nie zestraj się, he. Kurde, oni tak z dead chyba, co? Chociaż? Aha. Nie wygrywam tego. Dole, przegramy ten meczyk chyba ogólnie, bo lepiej grają teamowo. O, tylko że ja oddam tysiąc k***a pieniędzy. On ma flasha, w razie czego. Okej, nice. O ty ściero. Proszę, strzelaj! Jinx! O kur... Tori strzeliła. Diana leci, okej. Szkoda smajta. Chcesz to grać tą Dianą? Jinx, zagrasz do mnie? A, Zaja też tu jest. Hmm. Riven oczywiście jakiś split push odpierda. Okej, bawi się nieźle, zawodnik. Ciekawa gra. Bardzo interesująca. O kurwa. O kurwa. Pomocy. W bazie.
Dobra. Zbejtowałem, zbejtowałem, chłopacy. Zbejtowałem ich. Jak dzieciaków. A teraz im robimy dziecko. Dobra, nice, good job. Okej, Master Yoda i tak może ukraść. Skocznie muszę rozbić. Nie wiem, czy ma flasha to Master Yi, czy nie. To, że to Riven zabiła mi... Na górze wyskoczyło. Dobra, nice. Nie wiem, ale ta Riven mogłaby zamknąć mordę naprawdę i dać się wykierować po prostu. Daj się skierować na tym topie. Ja wiem, że ty jesteś Riven, ja wiem, ty potrafisz być carry, no ale to nie, to nie jest jedna z tych gier, stary. No po prostu daj się wykierować. A nie musisz jakieś takie gówno pisać na czacie. Naprawdę, stary. Co ja chcę na ostatnim tym zrobić? Thornmaila czy co? Zrobię tego Thornmaila, no. Choć Gargle też nie brzmi źle. Zrobię najpierw Thornmaila, jak będzie kijowe, to zmienię to później ewentualnie. dziesięć zero siedemnaście. Cholipka, co on wyprawia? Ja mam zaraz full build. Podczas gdy Master Yi właśnie przed chwilą drugi item skończył. Dawaj, dawaj. Klep go, klep go, klep go. Dobrze. Dobra klepka. Ty, w sumie Zonia tutaj też by nie była taka zła. Żarwanie, no. Kurde, możemy próbować kończyć, ale może to też nie wyjść najlepiej. Flagę chcę trzymać cały czas na glebie, żeby dawać atak speeda. dziesięć zero dwadzieścia. Holy moly. Co za gracz. cztery, cztery tutaj poproszę honory. Cztery honory. Na nic mniej się nie godzę. Nawet dla Anki, bo ona napisała bubr. I jeszcze ktoś dostał bana. Ja pierniczę, to chyba najlepsza gra tego miesiąca. Pięknie. Raz, dwa i co? Tyle? Bubr, please. Where is my honor? Co jest? Atak? <laughs> Dobry atak. Jak się ma? <laughs> Dobrze. Uczymy polskiego. A T? Co? Ja znam, Ikea znam <laughs> ze szwedzkiego. Zabawne. Ej, tego niekiedy właśnie brakuje w lolu, nie? Takiej po prostu rozmowy z drugim człowiekiem. <laughs> Super.